Witajcie! Zaczynamy dzisiaj serię, na którą wiele osób czekało, czyli jak było wspominane we wcześniejszych filmach Renesansu, będziemy porównywać kolory. A nawet nie tyle kolory, co te same wersje koloru w wersji starej i w wersji nowej. Farbki od Renesansu niestety nie mają oznaczeń na tubach z automatu, które są z nowej formuły, które są ze starej. Natomiast ja je oznaczałam zawsze literką N, wypakowując je z pudełka. Te pierwsze, które będziemy testować, są na pewno z bardzo starymi odpowiednikami, bo ja te farby kupowałam jakieś dwa lata temu. Później, jak braknie tych bardzo starych, będę testowała z farbami, które dostałam jakoś w okolicach chyba stycznia do, do testów. Nie wiem, czy one są z nowej, czy starej formuły. Tutaj będzie trochę zagadki, natomiast wiem, które są na pewno bardzo stare i muszą się różnić i o tym będę mówiła. Zatem osiemnaście Scarlet Red, szkarłatny czerwony. Bardzo stary i nowy. Spróbuję wylać na paletę. Właściwie to nawet musiałam użyć talerzyka, bo wszystkie palety, a mam ich naprawdę dużo, mam pozajmowane farbami, bo jak ostatnio te renesansy testowałam, to udało mi się ich wylać tak dużo, że zostały, a szkoda było je zmywać, więc sobie leżą cierpliwie i czekają na okazję. O, i tu już widać różnicę. Ja Wam zaraz podniosę ten talerzyk. Odłożę tylko farbki. Spójrzcie. Ta stara, która jest z tej strony, jest płynna. Ta nowa jest bardziej zawiesista. Wygląda tak, konsystencji przypomina, o, pastę do zębów, widzicie. Najłatwiej ją określić jako podobną do pasty do zębów. Także różnica jest widoczna na pierwszy rzut oka. Jeśli coś Wam z tuby wychodzi, jest gęste, to pewnie jest w nowej formule. Natomiast nie ma problemu, żadna nie jest rozwarstwiona, jest z nimi wszystko ok. Więc bez zbędnej zwłoki namoczymy sobie nasze farby.
Już widzę, że im trzeba robić większe odstępy, bo próbują na siebie najeżdżać. Ja je tu może wytrę trochę w takim razie, żeby nie szły w tym kierunku. Namoczymy karton i, no i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Spróbuję je nakładać dosyć grubo, żebyśmy zobaczyli, czy będzie ten nieszczęsny połysk, który denerwował tyle osób. I mniejszy pędzelek, zresztą też renesansowy mop, bardzo je lubię. I spróbujmy nałożyć tak dosyć gęsto tą farbę. Ona bez problemu, jak przechylimy, dostanie dosyć wody, to i popłynie. No widzicie. Ale nas interesuje głównie ta gęsta, gęsta frakcja, z którą zawsze były jakieś problemy wcześniej. Czy jest dość gęsta? A dołożymy jej jeszcze trochę, taka, żeby była naprawdę niemalże jak z tuby wyciśnięta. Tu od góry. Będziemy patrzeć, czy mamy różnicę. To jest wersja stara. A teraz weźmiemy tą nową gęstą. No widzicie, ona się całkiem ładnie aktywuje z wodą. Więc to nie ma problemu, że ona będzie ciężka do położenia, ale powiem Wam, że dużo, dużo fajniej się nakłada. Ma dużo fajniejszą strukturę, ja to dopiero teraz wyczuwam. I wydaje mi się, że jest też bardziej skoncentrowana. Spójrzcie, ja tej farby wcale nie nabrałam więcej. A patrzcie, jak ona tu gęsto, ładnie wygląda. Właściwie chyba nie powinno mnie to dziwić, bo firma deklarowała, że poza tym, że zmniejszyła ilość gumy arabskiej, zmniejszyła ilość miodu, aby zniwelować połysk, to wrzuciła także do składu więcej pigmentu. I tutaj macie dowód, że faktycznie tak jest. Spójrzcie na jedną, a, a na drugą. Wydaje mi się na ekranie, że wy widzicie je troszkę bardziej pomarańczowe niż ja. Jeszcze Wam tu symbolicznie dam na brzegu taką mocną, bardzo gęstą jak z tuby, żeby zobaczyć, czy będzie nam błyszczeć. Ona jest nawet gęstsza niż nałożyłam tutaj. I zobaczymy.
Rozpływają się ładnie, tą gdyby tutaj prysnąć, to też by nam się rozpłynęła. Ja tu może od dołu dam jej trochę wody i spójrzcie, jak elegancko nam płynie. Natomiast nie można powiedzieć, że jest słabo napigmentowana. No, kolor jest niesamowicie mocny. Tylko tak jak mówię, no w ekranie wychodzi mi troszkę zbyt pomarańczowy. Ja Wam potem zrobię jeszcze zdjęcie, jak to wygląda. A tymczasem pozwólcie, że pójdę wysuszyć naszą karteczkę i zobaczymy, jak to wyszło. Wracamy. Kartonik jest wysuszony i nie wiem, na ile będzie widać to na ekranie, natomiast ja już Wam mówię, że widzę różnicę. W tej starej formule tutaj na brzegach, chyba to troszeczkę nawet widać, jak ruszam, widać, że farba się błyszczy, tam gdzie była położona gęsto. O, widzicie, jak ruszam kartką, to ten połysk się tu w tym fragmencie pojawia. Natomiast jeśli chodzi o tą nową, ja ją obrócę tak, żeby było lepiej, ona nie błyszczy. Tu w tym bardzo, bardzo gęstym fragmencie widać, że jest położona grubiej. Jest tam jakieś takie lekkie odbicie światła, ale to nie jest połysk, jest to bardziej odbicie światła procentowo jedno do drugiego, no to tu powiedzmy, że jest. Jeśli tu jest sto procent, to tu jest jakieś dziesięć procent. Także różnica jest znacząca, jest też różnica, jak widzicie, w intensywności koloru. Ja jeszcze spróbuję zrobić jeden eksperyment. Wezmę kwadratowy pędzel, dajcie mi sekundkę. I spróbuję z takiej bardzo gęstej farby położyć tutaj po kwadraciku. I zobaczymy, jak taka bardzo, bardzo gęsta, widzicie, struktura się zachowa. No, taki ten kwadrat, trochę mało kwadratowy, ale nie to jest najważniejsze. Ważne, że jest nałożona farba. To jest stara formuła i tu wezmę taką super gęstą, jak widzicie, z nowej formuły. I zrobię dokładnie to samo. I pozwólcie, że ja jeszcze raz pójdę wysuszyć te kwadraciki i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, jestem z powrotem i powiem Wam, że tutaj zdecydowanie papier nie kłamie. Spójrzcie. Jak patrzymy na ten górny, ja go poruszam we wszystkich kątach, to on ma tak takie minimalne odbicie światła, bardzo minimalne. Patrzcie.
Niby coś tam jest, ale nie widać, jak się naciśnie ręką, jest, jest sucho. Natomiast tutaj, popatrzcie, ja go nacisnę palcem, on się bardziej lepi, ale również nie brudzi palca, więc jest suchy, tak? Konsystencja nakładania była podobna jednego i drugiego. I popatrzcie teraz pod kątem. Patrzcie, jak niesamowicie on świeci. On jest wręcz lepki od miodu, ten stary. Natomiast ten nowy zdecydowanie nie. Różnica jest naprawdę duża. O, tu pod kątem jeszcze Wam pokażę tak, jeden, drugi. No jak widzicie, kolosalna zmiana. Więc nikt nie powie, że firma się nie postarała. Obrócę tak, żeby nie było, że światło się nam inaczej odbija. Widzicie? Z której strony by nie popatrzeć, różnica jest widoczna gołym okiem. Także firma postarała się bardzo, zmniejszyła ilość miodu, zmniejszyła ilość gumy arabskiej i wyszło to naprawdę fajnie. Jak będzie przy innych kolorach, czy będzie równie dobrze, to zobaczymy. Jak na razie Scarlet Red. Do zobaczenia w następnym filmie i koniecznie napiszcie pod postem, co myślicie o tej zmianie.